Skąd?
Piaseczna koło Warszawy.
Piaseczno koło Warszawy. O, to ładnie. Zaraz zobaczę, czy na fanpage'u naszym, moim się udostępniło. Jak Ciebie będę mógł prosić, to też udostępnij to u siebie. Będzie wtedy większy zasięg.
Już patrzę. Ja tego nie widzę jeszcze.
No, potrzebuję czasu może. Potrzebuję czasu, może maszyna na przetrawienie pewnych rzeczy.
Dobra, jesteśmy. Dobra. Już udostępniam.
Jesteś?
Tak, już widzę wszystko, już udostępniam te.
No ja też patrzę. Widzę, że moja maszyna wolno myśli. O, jesteśmy. O, kurde. Jest. Przed chwilą. Jeszcze to udostępnię u siebie na profilu. Przez... Nie. Dobra. No co, możemy zaczynać?
Tak, możemy. Ja już udostępniam na obu profilach, więc jestem gotowy.
Okej. No to dzień dobry Państwu. Witam Państwa serdecznie na live z cyklu Lunche z Prometeuszem. Dzisiaj moim Państwa gościem jest Hubert. Hubert jest trenerem zastępowania agresji. Właśnie mam do Ciebie pierwsze pytanie moje, to jest skąd ten pomysł na zastępowanie agresji?
Znaczy tak, dzień dobry. Pomysł na zastępowanie agresji wziął się stąd, że pracowałem w wielu ośrodkach. Pracowałem w młodzieżowym ośrodku wychowawczym, gdzie spotykałem się z osobami agresywnymi. Była to głównie młodzież, która była po wyrokach. Później trafiłem do domu dziecka, do szkoły podstawowej. I tak wziął się ten pomysł z tego, że zawsze agresję kojarzyłem z czymś takim, że ktoś od razu stosuje taką przemoc wielką wobec kogoś i to jest spowodowane tym, że ja nie mam problemu z agresją, bo ja nie niszczę rzeczy, ja nikomu nic nie mówię i spotkałem się kiedyś właśnie z Andrzejem, który pracował w zakładzie poprawczym w Studzieńcu i mi powiedział, że są takie zajęcia, trening zastępowania agresji, gdzie uczy też kontroli złości, kontroli emocji, ale to jest też oparte na tym wszystkim, czego my po prostu staramy się uczyć. Bo jak wiemy, definicja agresji, którą pisał Green, to jest definicja zachowanie skierowane na jednostkę z intencją wyrządzenia komuś krzywdy, tak? A często na przykład rodzice nie mają intencji, bijąc dzieci, wyrządzenia im krzywdy, tylko biją im, bo mnie bił ojciec, wyrosłem na dobrego człowieka. Tak samo też nauczyciele nie mają intencji, na przykład gdy coś im mówią do swojego ucznia, nie mają intencji, żeby go skrzywdzić, tylko oni chcą go czegoś nauczyć, nawet wystawiając ocenę niedostateczną, więc tak naprawdę wzięło się to wszystko z czynników, że chcę zawsze pracować z najlepszymi i staram się być najlepszy w tym, co robię. No i skończyłem kurs, poszedłem dalej, zacząłem też poszerzać wiedzę i czytać o tym wszystkim. I też szkolę teraz osoby dorosłe i pracuję też z dziećmi, młodzieżą i gdzieś ta agresja teraz już całkowicie przez inną perspektywę patrzę. Patrzę właśnie przez perspektywę taką behawioralną, czyli zachowanie, agresję nazywam zachowanie mający na celu wyrządzenie komuś krzywdy, czy bądź też samemu sobie, autoagresja. No i możemy to też podzielić na ten wandalizm, czyli niszczenie przedmiotów, nawet przyklejanie gumy jak uczniowie przyklejają gumę pod krzesło, też możemy nazwać agresją minimalną. I to też jest tendencja w społeczeństwie, że my gdzieś to wypieramy, to taką minimalną agresję, a skupiamy się tylko na takich rzeczach dużych. Jeżeli ktoś komuś już przywali, no to on jest agresywny, ale unikamy na przykład, jeżeli ktoś żartuje niewybrednie, to często udajemy, że tego nie słyszymy, to nas nie dotyczy. Czyli przyjmujemy taką postawę też uległą wobec tego, a nie postawę odważną. No to tak chyba na krótce przedstawiłem. Skąd się
Mhm.
pomysł.
Dlaczego ten temat? A powiedz mi, skąd się w ogóle bierze u nas, u ludzi agresja? Czy też w czasie tym pandemii covidowym spotkałeś się z takim czymś, że teraz jest wzrost właśnie tych agresywnych zachowań?
Mhm. Znaczy wzrost, <laughs> jeżeli mamy powiedzieć w cyklach historycznych, mamy spadek agresji. Dlaczego? Dlatego, że kiedyś na 100 tysięcy mieszkańców Londynu było około 1000 morderstw. Teraz mamy tylko jedno, tak? Tylko teraz jakby powiedzmy telewizja, prasa nagłaśnia te wszystkie rzeczy, które się wydarzają, ale mamy większy problem z emocjami, bym powiedział. Kontrolą emocji z dzieciaki. Statystyki przedstawiają się tak, że 4% wynosimy z domu, czyli to jak jesteśmy też wychowywani, takie zniewalające wychowanie, stosowanie kar przez rodziców, to się też bierze z tego. Ze szkoły też wynosimy agresję, bo wiadomo, że spotykamy się tam z różnymi rodzajami rzeczy, ale teraz właśnie to w czasie pandemii zmieniło to, że z mediów. Z mediów jest bardzo dużo agresji. Jeżeli spotykam się z klientami poniżej 13 roku życia, oni mają bardzo duże zniekształcenia poznawcze względem tego, bo oglądając pewne rzeczy w telewizji nie są w stanie, czy na YouTubie, nie są w stanie po prostu tego jakby skonfrontować z prawdą. Wiadomo, że osoba dorosła myśli inaczej niż dziecko, więc pewne rzeczy jest w stanie sprostać i zrobić, a dziecko nie do końca wie, czy to jest prawda, co ten youtuber na przykład mówi. Rzuć szkołę bo ja nie kończyłem szkoły, a teraz zarabiam miliony i zobacz, jakim jeżdżę Mercedesem, więc to bardzo dużo bierze się rzeczy z internetu. Różnego rodzaju pranki, to też można nazwać wyśmiewaniem się, tak? Gdzieś to wyśmiewanie, więc bardzo dużo tej agresji czerpiemy z internetu i to jest chyba media teraz najgłówniejszym czynnikiem tego uczenia się, bo my się uczymy przez modelowanie, jak pisał Bandura. Tak jak na przykład, nie wiem, jak patrzymy się, idzie ojciec z synem i syn podobnie chodzi do ojca, sam chód. Dlatego, że obserwował, jak uczył się chodzić, jak chodzi ojciec i przybrał jego chód, więc my uczymy się przez modelowanie i to jest bardzo ważne. Jeżeli my w czasie pandemii byliśmy zamknięci od ludzi, to modelowaliśmy zachowania z internetu, z telewizji, z seriali i to był dla nas wtedy jakby prawdziwe życie, bo na ulicy nie spotykaliśmy, ludzie mieli maski, więc nie widzieliśmy mimiki ich twarzy.
Aha. A powiedz mi jeszcze, jakie są rodzaje agresji? Czy w ogóle jest coś takiego, jak można agresję podzielić? Bo teraz rozmawialiśmy o werbalnych i chyba z tego co pamiętam niewerbalnych, że są takie coś takiego, że można krzyczeć na kogoś i można po prostu zachować się w sposób agresywny, ale też są takie jakieś inne jeszcze, takie, można inaczej podzielić tę agresję?
O sposobach zachowań, tak? Agresję, jeżeli ja mówię tylko i wyłącznie o treningu, czyli uznajemy w tendencji behawioralnej, tak? Czyli każde zachowanie polegające na niszczeniu przedmiotów, wyrządzanie komuś lub krzywdy.
Tak.
I wtedy dzielimy to na wandalizm, czyli na niszczeniu, no, w ogóle agresja skierowana na przedmioty, czyli wandalizm, tak? Czyli wszelkiego rodzaju graffiti na murach, to też jest agresja, na przemoc, czyli skierowana na innych, czyli tutaj też możemy zaliczyć do przemocy wyśmiewanie, obrażanie, kuksanie kogoś, okaleczanie, ataki dotyczące pochodzenia na przykład, ataki dotyczące statusu ekonomicznego, złorzeczenia, narzekania, ośmieszania, groźby, przekleństwa, gesty, tak? Więc fizyczną jeszcze mamy tą agresję, czyli takie, jak mówiłem, potrącanie, kuksanie, boksowanie, drapanie, gryzienie kogoś, duszenie, wyrywanie włosów, więc tutaj mamy jakby taki rozdział, ale też w agresji behawioralnej jest samoagresja, czyli autoagresja, okaleczanie się, mówienie o sobie i w umyśle tego, co my nie widzimy, mówienie o sobie bardzo złych rzeczy, tak, to co napędza, i to jest takie myślenie wewnętrzne, tak, że interpretujemy sytuację, która zagraża nam. I to też jest już autoagresywne, bo my tak naprawdę, jak to się mówi w języku niefachowym, nakręcamy się na coś.
Aha. A powiedz mi tak naprawdę, czy ból emocjonalny może wywołać agresję?
Bo... Mhm.
Tak, i tutaj może wywołać agresję z tego powodu, że myślimy o czymś i gdzieś, jak to tutaj stosujemy wtedy techniki Freuda, tak, że uważamy, że to jest instynktem i wyładowanie się przynosi nam osiągalny efekt, bo do pewnego stopnia coś w nas jest, czyli jeżeli coś się dzieje w naszym ciele, jeżeli już rozmawiamy o złości, zanim przejdziemy do agresji, czyli uznajemy, że homeostaza naszego organizmu została zakłócona. Czyli coś się dzieje, czuję jakiś niepokój, niepewność, a ból emocjonalny daje takie same sygnały, bo gdzieś czujemy to w ciele pod spodem, czy w ukłuciu żołądka, czy w sercu, czy jakąś taką pustkę. Często osoby z depresją mówią, że czują taką pustkę. Czyli ta homeostaza organizmu została zakłócona. To znaczy, że coś jest nie tak z moim organizmem i to właśnie powoduje do tego, że jesteśmy też rozdrażnieni czy autoagresywni, więc jak najbardziej powoduje to tutaj też czynniki agresywne.
Mhm. Wiesz, tematem mojej fundacji jest głównie uzależnienie i właśnie ku temu też chciałem właśnie też porozmawiać, jak agresja jest podobna do uzależnienia? Jak to można, w ogóle jest to podobne w ogóle, czy to ma można to jakoś, nie wiem, połączyć, czy można to jakoś, czy można się uzależnić od bycia agresywnym?
Mhm. Nie tylko.
No nie wiem, tak dziwnie to wiem, że to...
<laughs> Tak, tutaj są badania. Doktor Jacek Morawski pracował 20 lat w Instytucie Psychiatrii i właśnie zauważył to, twórca właśnie programu, znaczy twórca programu był Glik, ale chodzi, że na warunki polskie to przetwarza, właśnie zauważył podobne zachowanie. Długotrwałe, przewlekłe i podobne zachowanie. Tak samo w uzależnieniu. Osoba, która stosuje agresję, robi to instynktownie, długotrwale. Na przykład mówi niewybredne żarty, na przykład w pracy o kimś, czym powoduje to, że ta osoba czuje się z tym źle, nawet zwraca mu uwagę, ale on to powtarza. I to zachowania są podobne. Tak samo jak przy piciu alkoholu długotrwałego, to zawsze jakieś są to powtarzalne sytuacje, na przykład ktoś mówi, że pije tylko i wyłącznie na jakichś imprezach, a ktoś mówi, że to jest tylko piwko do meczu albo lampeczka wina do kolacji. I to są podobne zachowania. Krótkotrwała satysfakcja też jest podobna do uzależnień. Osoba, która na przykład, nie wiem tutaj do czego to porównać, wciągnie coś, też ma krótkotrwałą satysfakcję, czuje, że było to niby coś dobrego. Tak samo osoba młody mężczyzna na przykład powie, że gadał coś, uderzyłem go w twarz, to się zamknął i miałem z tego satysfakcję, bo się ucisza, nie miałem ochoty go słuchać. Ale ta satysfakcja wiąże się z równoczesnymi, długotrwałymi problemami, czyli jak chodzi już o narkotyki, to na pieniądze, a jeżeli chodzi o uderzenie kogoś w twarz, to są już sprawy policyjne i może zostać założona na przykład sprawa w sądzie, tak? Tutaj agresja też często występuje z zaprzeczeniami, czyli jeżeli ktoś robi coś dla mnie dobrze, to ja powinienem robić dla niego dobrze, ale to nie wygląda tak. Jeżeli on mi to zrobi, to jest złe, ale jeżeli ja mu to zrobię, to jest dobre. Na przykład taką rzeczą jest kradzież, na przykład spotkałem się w zakładzie z czymś takim jak kradzież kół w samochodzie, tak? Jeżeli ja ukradłem koła w samochodzie, to było dobre, bo ja miałem pieniądze, a jeżeli ktoś ukradłby mi koła w samochodzie, to on byłby po prostu zły, bo jak on może dotykać moje, moje jest i tego nie rusz. Agresja też jest opisywana jako zachowanie, które trudno kontrolować i trudno redukować i bywa kompulsywne. Właśnie na waszym profilu widziałem właśnie, że dużo właśnie piszecie o kompulsywności i tak samo przy agresji, jeżeli następuje właśnie wyładowanie, niektórzy może się wyładowują, to jest bardzo kompulsywne. Już wtedy ludzie jadą po bandzie, rzucają co mają, obrażają, wyzywają kogoś z domu i to jest po prostu tak, że już lepiej nie podchodzić w takiej sytuacji, ale po tym wyładowaniu pojawiają się wyrzuty sumienia. Tak samo osoba, która się do jedzenia odchudza, też ma później wyrzuty sumienia, jeżeli coś zje, bo stwierdziła, że nie powinna tego jeść, bo jest na diecie, ale jednak skompulsowała to jedzenie, czyli zjadła co miała, pojawiły się wyrzuty sumienia i krótkotrwała ta satysfakcja, wróćmy to wyżej, co mówiłem, więc to jest bardzo podobne w tym przypadku, znaczy ty możesz ty bardziej ocenić, bo ty w tym temacie siedzisz. I tutaj z agresją, na przykład jak z jakimiś uzależnieniami, po dłuższych przerwach prawdopodobne są nawroty. Czyli na przykład osoba, która miała na przykład sprawę gdzieś w sądzie i założono na przykład niebieską kartę, to przez jakiś czas nie stosowała agresji, ale nic z tym nie zrobiła, nie poszła na żadne zajęcia, na żadne treningi, na żadną terapię, aby opanować te swoje emocje, żeby kontrolować w akceptowalny sposób. I gdzieś po jakimś czasie następuje powrót, czyli do tego, co było, bo nie została żadnej środka. Niektórzy na przykład mówią, nie będę palił od poniedziałku, nie pali poniedziałek, wtorek, środa, już w piątek kupuje paczkę fajek i wypala ze 2 czy ze 3, bo już jest nawrót. Nie poradziłem sobie z tym, no i wracam do tego, co było.
I tutaj agresja też jest używana z różnych powodów. Tak samo jak uzależnienia. Na przykład niektórzy redukują swoją złość na przykład papierosem, a to jest nic innego jak wdech i wydech. I na przykład agresja jest używana z różnych powodów, bo jest bardzo szybkim środkiem. Jeżeli na przykład nauczyciel nakrzyczy na dzieci, to dzieci będą szybko cicho. Więc to jest używanie agresji jest też z powodu jakiegoś. Osoby, które na przykład piją piwo, to też tylko że używają tylko dlatego, że było euro, a jak to można piwo, mecz bez piwa obejrzeć? No nie da się przecież, no przecież ja to piwo potrzebuję. I agresja, podobnie jak właśnie uzależnienia, jest wspierana przez osoby z otoczenia, które określamy jako takich ułatwiaczy, czyli one ułatwiają nam jakby akceptację tego. Na przykład jest w szkole grupa chłopaków, mówi do jednego, powiedz tej dziewczynie, że dzisiaj brzydko wygląda i on tak mówi, stosuje agresję wobec niej, bo jednak to jest zniesławienie. Oni się śmieją i on ma satysfakcję z tego, że komuś dokopał. Tak samo jak sięgamy po jakiś na przykład narkotyk, załóżmy, to osoby, którymi jesteśmy, to mówią weź, będzie fajny efekt i ty to, i ułatwiają nam podjęcie pewnych decyzji. Też typowo do agresji, jak i do uzależnień, powiedziałbym, że podobne jest na przykład zachęty ze strony przemysłu, mass mediów, gier komputerowych. To nas zachęca. Na przykład pacjent ostatnio mi opowiadał, że jest w świecie GTA taki jakby można stworzyć jakiś serwer, nie wiem jak nie tutaj, żeby nikogo nie obrazić, jak to w ogóle wygląda w kwestiach tych fachowych, można stworzyć sobie świat, gdzie normalnie można pójść i handlować na przykład ziołem, żeby na tym zarabiać, można to palić, więc jeżeli młody, jak wracamy do tych mediów, jeżeli młody człowiek, który gra w taką grę, może spróbować to w świecie wirtualnym, no to dlaczego ma tego nie spróbować w świecie tradycyjnym? Na przykład, gdy tam może wszystko zrobić, więc on wymodeluje się w świecie gier komputerowych, a później wychodzi nam na ulicę i stara się to wszystko zaprezentować. I tutaj przy agresji też jest koncentrowanie na uzależnionym zachowaniu. Na przykład chroniczni agresorzy częściej niż inni wybierają na przykład gry o przemocy. Ktoś po prostu, kto ma problem właśnie z kontrolą złości, częściej wybierze grę, która będzie grą przemocową. Tak samo film, który będzie filmem przemocowym. Nie wybierze komedii, tylko wybierze coś, co jest przemocowego. Tak samo jeżeli osoba uzależniona też będzie zazwyczaj wybierała te rzeczy, które wpływają na nią dobrze, albo będzie wybierała miejsca, w którym jest większe prawdopodobieństwo sięgnięcia po jakąś substancję. Czyli nie wiem, w Poznaniu na jakiś na przykład klub, w którym wiadomo, że jest do tego łatwy dostęp. Nie wybierze na przykład restauracji, w której jest wysoka renoma i wiadomo, że nie ma tam żadnych osób, którzy będą brały w tym udział. I agresja, jak i uzależnienie wiąże się z wysokim ryzykiem utraty zdrowia i urazów, bo wiadomo, że na przykład będąc kimś w bójce, wiadomo, że można stracić i życie, można zostać uszkodzonym przez kogoś. Wchodząc na przykład, napadając kogoś na przykład na ulicy, to też wiąże się z tym, że mogę też zostać uszkodzony, jeżeli jest to grupa. Jeżeli mamy grupy kibiców, którzy się ścierają gdzieś na autostradach, no to jest duże ryzyko, że któryś wróci z połamanym nosem albo bez zębów. Tak samo przy uzależnieniach, to wiadomo, że wiąże się to z utratą zdrowia, ale jednak po to sięgamy, tak? I tutaj osoby agresywne mają syndrom takich zniekształceń poznawczych, o których na przykład pisał Beck. To jest na przykład myślenie zamknięte, o czym też mówiłem. Ja nie zwracam uwagi na innych. I nie mam takiego samokrytycyzmu do siebie. Ja nie mam problemu, bo ty masz problem. Ja nie mam problemu, bo jeżeli chcę, to ja rzucę te papierosy. Ja nie widzę w tym problemu, tylko wy mówicie, żebym na przykład rzucił. Ja mówię o takich małych na przykład przypadkach, bo palenie nie jest aż takim bardzo jakby tutaj chyba uzależnieniem, które szkodzi nam, ale nie jest jakby sięgnięciem po jakieś już innego rodzaju środki. Pozycja też ofiary, czyli ja obwiniam za swoją agresję innych. Ty jesteś winny, bo ty na mnie krzywo spojrzałeś, to jest twoja wina. Ja bym na przykład nie zapalił nic, towaru jakiegoś, bo jakbyś mi wtedy tego nie powiedział. To jest twoja wina, że ja na przykład sięgnąłem na przykład po alkohol i wypiłem butelkę wódki, bo ja będę ciebie obwiniał. I też to jest takie też podobne. I osoby, nie wiem, właśnie tutaj akurat musiałbyś ty to zweryfikować, osoby agresywne uważają się za dobrego człowieka. Dostrzegają tylko i wyłącznie swoje pozytywne cechy i nie uznają własnego zachowania za destrukcyjne. Czy w uzależnieniach jest podobnie?
Znaczy, jeśli chodzi o sam fakt uzależnienia, to tam akurat to mamy te kilka mechanizmów takich, które tak jak wcześniej wspominałeś, które mówią takie zaprzeczenia. Jeden z mechanizmów jest, że sąsiad pije więcej i sąsiad, zobacz, kłóci się z żoną, ja się tak często z tobą nie kłócę. To są takie mechanizmy, gdzie pozwalają nam tkwić w uzależnieniu i w tej nieświadomości tego, że tak naprawdę, tak jak wcześniej mówiłeś, możemy sobie sami zaszkodzić, możemy też stracić nie tylko majątek, ale też życie. No tak naprawdę to jest bardzo, widzę, temat zbliżony.
A powiedz mi tak, jeśli chodzi o samą świadomość tych emocji, jeśli bym miał świadomość tych emocji, czy wtedy taka osoba, jakby można powiedzieć, może powstrzymać się od agresji albo coś? Jeśli by ona, nie wiem, bo byłem na kilku kursach właśnie tych świadomości emocjonalnej i właśnie chciałem się też dopytać osoby, która się zajmuje agresją, czy jeśli bym był świadomy swoich złości, swojego lęku, czy ja jestem w stanie się powstrzymać od różnych zachowań agresywnych, czy jak to?
Tak, tutaj chodzi o to, że nawet mieliśmy ostatnio terapeutki z Monaru, które właśnie szkoliły się, żeby prowadzić trening zastępowania agresji u siebie, tak? Tylko pierwsze muszą przejść, jakby powiedzieć, swoją, jakby 30-godzinny kurs, aby potrafił kontrolować swoje zachowania, a dopiero później robią kurs trenerski, żeby uczyć innych, jak potrafić powstrzymać, tak? Bo wiadomo, że jak powiedziałeś, powstrzymać agresję, chodzi o to, że my wybierając jakąś decyzję, mamy cztery sposoby myślenia, czyli możemy zachować się ulegle, czyli na przykład dzieje się dzieje, to się dzieje. Możemy postąpić w sposób manipulacyjny, czyli celowo na przykład starać się, nie wiem, dać jakieś dokumenty koleżance, ale dzisiaj ty ładnie, Kasiu, wyglądasz, więc może byś mi to zrobiła i Kasia w sumie zgadza się, bo ja ją pochwaliłem, a nigdy jej nie chwalę, to sobie pomyślała, że w sumie to może jest fajne. Możemy postąpić w sposób odważny. Tego uczymy właśnie na treningu, żeby postępować w sposób odważny, odwołując się zazwyczaj do faktów, które nas otaczają, ale możemy też postąpić w sposób agresywny, tak jak wspominałem, jak nauczyciel do dzieci może nakrzyczeć na nich. A w treningu stawiamy na to, że człowiek jest odważny, czyli człowiek behawioralny jest odważny, czyli to jest ten trening umiejętności społecznych, tak zwany TUS. Uczymy odwagi, komunikacji, obronę swoich praw, komunikat odważnego FUKOS. No ogólnie mamy około 200 komunikatów, takich umiejętności społecznych do komunikowania i tylko jeden jest asertywny, bo u nas asertywność, każdy mówi, bądź asertywny, a nawet książka Marcjanik mówi o tym, że asertywność jest bardziej postawą grzecznościową niż odważną, bo jednak ja coś robię, bo tak wypada i ja się nie czuję wcale z tym dobrze, że coś zrobiłem, ale byłem grzeczny, na przykład, bo to wykonałem. A tutaj właśnie w treningu chodzi, żeby podejmować decyzje, które ja w danym momencie będę chciał i będę mógł. I tutaj to jest właśnie ten człowiek behawioralny, czyli człowiek odważny, czyli jest trening umiejętności społecznych. Pierwszy etap. W drugim uczymy człowiek emocjonalny, czyli człowiek opanowany. I k temu służy trening kontroli złości. Czyli uczymy o mechanizmach złości, jak powstrzymać swoją złość i tutaj już jak użyć umiejętności, bo jeżeli ja już powstrzymałem z siebie, jakby powiedzieć swoją złość, bo poczułem, wiadomo, że złość jest naturalną emocją i tutaj niekiedy jest, jakby powiedzieć, gdzie jest na przykład pożądana, a w niektórych przypadkach nie jest na przykład pożądana. To jeżeli ja opanowałem swoją złość, to ja mogę na przykład załatwić problem, używając któregoś z umiejętności społecznych, na przykład obrony swoich praw, skarżenia się, czy na przykład negocjowania, jeżeli to wymaga na przykład sprawy biznesowe, ale żeby to wszystko złączyć, ten trening jeszcze wchodzi, trening poznawczy, czyli człowiek mądry. Treningiem poznawczym jest wnioskowanie moralne, czyli pracujemy na wartościach, żebyś ty, podejmując decyzję, już wiedział w głowie, jakie mogą być tego skutki, kto jest zainteresowany twoją sytuacją, jakie mogą być motywy twojej decyzji, żebyś podejmował każdą decyzję, mając słuszność tych wszystkich tez, o których mówiłem, żeby nie było tak, że ja nie widzę swoich wad, ale dzięki temu ten trening wpływa na moje myślenie. I ja nie będę już mógł sobie powiedzieć, że ja jestem odważny, bo na przykład ja nie mam problemu, tylko rzeczywiście, bo jak ja zrobię to znowu, to będę na przykład rozmawiał znowu ze swoim terapeutą, dlaczego sięgnąłem po prostu po kolejną używkę. Więc ja mówię, że trening daje po prostu perspektywę siebie, uczy właśnie komunikacji i przede wszystkim uczymy tych czterech sposobów. Żebyś wiedział, żeby używać zawsze sposobu odważnego, o którym mówimy, ale jeżeli ja na przykład sięgniesz po sposób manipulacyjny, bo stwierdzisz, że w tym wypadku jest sposobem najsłuszniejszym dla wszystkich, nie narusza godności osobistej nikogo, to możesz to wybrać, tylko żebyś ty, podejmując decyzję, miał sprawczość tego. Bo ja nie mam wpływu na ciebie, ani ty nie masz wpływu na moje zachowanie. Ty możesz mieć wpływ tylko i wyłącznie na swoje, ja mam na swoje. I jak będziemy postępować?
Bardzo dużo ciekawych tematów dzisiaj poruszyliśmy. Dziękuję Tobie za live'a, dziękuję Tobie za poświęcony czas. Zapraszamy Państwa do polubienia naszych fanpage'y, mojego Fundacji Poznański Prometeusz oraz Huberta.
Hubert Nosek, trener zastępowania agresji, tak nazywa się.
Jak i zapraszamy do kontaktu w sprawie agresji do Huberta. Jeśli chodzi o mnie w sprawie uzależnień, to zapraszamy do Fundacji Poznański Prometeusz. Mamy też telefon zaufania, który jest czynny od poniedziałku do piątku od 10 do 20, jak i również do Huberta w sprawie, jak można się z sobą właśnie umówić na konsultację.
My zostajemy chwilę, porozmawiamy, jak się wyłączymy z live'a, więc.
Dobrze, dobrze. Dziękuję uprzejmie. To trzymajcie się. Na razie. Cześć. Czekaj. Może zakończ. Zacząć.